Czy zastanawiałeś się kiedyś, co sprawia, że Toyota Hilux jest tak niezniszczalna? W tym filmie przyjrzymy się bliżej tej legendzie motoryzacji. Od pustyń Sahary po arktyczne mrozy Hilux przetrwał wszystko. Zaczynamy od historii tego niezwykłego pojazdu i jego pierwszych kroków na rynku. Hilux zyskał swoją reputację dzięki niezawodności i wytrzymałości. W 1978 roku podczas testów Top Gear Hilux przetrwał zalanie, pożar i upadek z wysokości. To nie był przypadek. Solidna konstrukcja ramy i niezawodne silniki sprawiają, że ten pojazd jest niemal niezniszczalny. Jak to możliwe? Sprawdźmy szczegóły techniczne. Hilux to nie tylko wytrzymałość, ale i wszechstronność. Widzieliśmy go w akcjach ratunkowych, na budowach i w ekstremalnych wyprawach. Jego zdolność do adaptacji w różnych warunkach jest imponująca. Dzięki zaawansowanym systemom napędu na cztery koła i wysokiemu prześwitowi Hilux radzi sobie wszędzie. To prawdziwy bohater na kołach. Podsumowując, Toyota Hilux to synonim niezawodności i wytrzymałości. Jego historia pełna jest niezwykłych osiągnięć i dowodów na to, że jest jednym z najtrwalszych pojazdów na świecie. Jeśli szukasz samochodu, który nigdy cię nie zawiedzie, Hilux jest odpowiedzią. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.